Przychodzę do domu i mówię, kochanie, w czym ci pomóc? A dostaję plaskacza od niej w twarz takiego metaforycznego, mianowicie ona mówi, jak to pomóc? A co ty tutaj gościem jesteś? Przecież ty tu jesteś partnerem, masz pięćdziesiąt procent udziału, ty powinieneś sam wiedzieć, co zrobić.
Mhm. Mhm.
A on mówi, no słuchaj, w ostatnich latach tak się potoczyło, że dużo pracowałem, nie byłem w tym domu, nie wiem, co trzeba zrobić z dziećmi, czy co, co zrobić w domu, co posprzątać. No jak to? No to ty, jakim ty jesteś facetem, jak ty tego nie widzisz? Przecież te rzeczy po prostu wołają mnie, kobietę. Ty powinieneś to ogarniać. No i on wyszedł, miał dobre intencje. Chciał dołączyć, jakby mieć współudział w tym związku.
Mhm.
A ona go na przykład dała mu po łapach i on stwierdza, że kurczę, to lepiej się w ogóle nie, nie odzywać. I z tym przychodzą mężczyźni, że oni mają jeden wielki znak zapytania, na czym polega obecnie ich rola w, w związku. Jest to dla nich nie, takie nienamacalne. I oni wprost mi mówią i wprost też mówią często na terapii do partnerki, wtedy kiedy ja jestem, bo gwarantuję im poczucie bezpieczeństwa, że znowu nie będzie kolejna kastracja.
Mhm.
Mianowicie on, oni mówią, ja potrzebuję jasnego e, grafiku, co trzeba zrobić, e, e, żebyś ty się czuła zadowolona, spokojna, odciążona z tych zobowiązań i ja. Bo ja obecnie pracuję, e, załóżmy od ósmej do szesnastej, później o siedemnastej jestem w domu, od siedemnastej z, z, e, zawożę dzieci, przywożę, e, robię jedzenie razem z tobą i tak dalej. Ja nie mam czasu nawet dla siebie, a ja potrzebuję wyjść, przejść się, pójść e, na siłownię, czy cokolwiek porobić męskiego, czy nawet pogapić się po prostu w sufit. A cały czas słyszę, że są e, różne role, które e, trzeba spełnić, a ja ich nie znam. Trochę się czuję jak w procesie Kafki, że sto, siedzę pod tymi drzwiami y, y, sądu i nie wiem, co tam zaraz się wydarzy.